Dzień dobry, witam serdecznie. Dziś ze mną w studio Małgorzata Kazur, specjalistka do spraw promocji w Domu Urodzenia Fryderyka Chopina w Żelazowej Woli. I dzisiaj wraz z panią Małgorzatą chciałybyśmy zaprosić Państwa na koncert Artur Dutkiewicz Trio, który odbędzie się 19 września, już w najbliższy piątek o godzinie 19 na scenie plenerowej pod Wierzbą. Zgadza się?
Dokładnie tak.
No to moje pytanie na początek, skąd pomysł na zorganizowanie koncertu jazzowego właśnie w Żelazowej Woli, która jest znana z muzyki klasycznej, tak ściśle powiązana z postacią Fryderyka Chopina?
Myślę, że my tak naprawdę w ostatnich miesiącach, już prawie możemy mówić o może i latach, staramy się troszeczkę rozszerzać zakres działalności naszego muzeum, jakby Narodowego Instytutu Fryderyka Chopina i otwierać się też na troszeczkę inne obszary właśnie niż tylko sama muzyka klasyczna. Pojawia się Festiwal Kultury Regionalnej, o którym niedawno rozmawiałyśmy.
Zgadza się.
Natomiast jeśli chodzi o muzykę jazzową, no to ona tak naprawdę ma sporo wspólnego z Fryderykiem Chopinem, z twórczością Fryderyka Chopina. Nie jestem tutaj muzykologiem oczywiście, żeby bardzo fachowo powiedzieć, na czym takie związki polegają, natomiast myślę, że kwestia samej improwizacji to jest jakby taki kluczowy element, ponieważ Chopin, jak wiemy, z wielu przekazów bardzo lubił improwizować, bardzo lubił bawić się formą i troszeczkę eksperymentować z muzyką, którą tworzył. No i tak samo jest w muzyce jazzowej. No i też wiemy, że jazzmeni, twórcy jazzowi bardzo chętnie sięgają też do klasyki. No i właśnie ta nasza forma, którą my prezentujemy na naszej letniej scenie jazzowej, to jest połączenie tak naprawdę tych dwóch światów, ponieważ twórcy, którzy się pojawiają, właśnie sięgają do Chopina, także możemy bardzo dużo wątków chopinowskich właśnie podczas tych koncertów usłyszeć. Jako pierwsi na scenie naszej pojawili się Leszek Możdżer i Adam Makowicz, którzy zaprezentowali właśnie fantastyczny program, który był oparty właściwie w dużej mierze właśnie o muzykę Chopina. A później pojawił się przedstawiciel młodego pokolenia Kuba Więcek z zespołem Hoshi i on również sięgnął właśnie w części swego koncertu po muzykę Chopina. No i Artur Dutkiewicz Trio również będzie to robił. Właśnie podczas koncertu usłyszymy bardzo dużo wątków chopinowskich. Pojawią się też wątki związane z muzyką ludową.
Także tutaj właśnie ta cała improwizacja i jakby łączenie różnych form jest kluczem, myślę.
Czyli na jazzie się nie kończy, będzie różnorodność, będzie ciekawie.
Tak, oczywiście to no jakby cała forma właśnie, na jakiej jakby oparta jest muzyka jazzowa, to jest taki trochę eksperyment, tak?
Mhm.
Tutaj pojawia się wiele wątków i wiele różnych jakby źródeł, także myślę, że będzie bardzo różnorodnie.
Zgadza się. No dobrze, natomiast Artur Dutkiewicz to postać znana nie tylko w Polsce, ale i na świecie. Jak doszło do współpracy z takim znanym artystą?
Tak, rzeczywiście Artur Dutkiewicz jest nazywany nawet wręcz ambasadorem polskiego jazzu i rzeczywiście koncertuje na całym świecie. Nawet niedawno miał okazję wystąpić podczas Expo trwającego właśnie w Japonii, w Osace, i tam właśnie prezentował jakby swój koncert. I tak naprawdę my jako Narodowy Instytut Fryderyka Chopina już od jakiegoś czasu współpracujemy z tym twórcą i on bardzo chętnie właśnie sięga, ponieważ właśnie zwłaszcza dlatego, że sięga po te wątki chopinowskie, jak myślę, więc on pojawia się już od jakiegoś czasu i nie jest to taka zupełna nowość, że pojawia się na naszych wydarzeniach.
Okej. A czy ten koncert pod wierzbą to takie jednorazowe wydarzenie, czy jest to cykl jakichś szerszych takich wydarzeń plenerowych?
Tak, to znaczy to jest jakby cykl tych naszych koncertów jazzowych, Letnia Scena Jazzowa w Żelazowej Woli. Ten koncert, na który obecnie zapraszamy, jest to finał właśnie tego cyklu. Już dwa koncerty za nami, w czerwcu właśnie wspomniany już wcześniej Leszek Możdżer i Adam Makowicz, później w sierpniu Kuba Więcek, no i teraz właśnie we wrześniu, już na koniec lata, na finał właśnie mamy Artura Dutkiewicza. No i myślę, mam nadzieję, że uda nam się kontynuować ten cały projekt dalej.
A do jakiej publiczności skierowane jest to wydarzenie? Do miłośników jazzu, chopinistów, czy szerszego grona odbiorców? Czy ktoś, kto na co dzień nie jest zainteresowany taką muzyką, czy jakieś na przykład dzieci, młodzież?
Myślę, że nie, myślę, że to znaczy, myślę, że każda osoba wrażliwa na muzykę znajdzie tutaj coś dla siebie.
Nie będą się nudzić?
Myślę, że grono tutaj może być bardzo szerokie i łączyć bardzo różne właśnie obszary, ponieważ właśnie poprzez nawiązania do Chopina myślę, że osoby, które właśnie na co dzień wybierają chętniej muzykę poważną, tutaj również znajdą coś dla siebie. No, osoby słuchające jazzu, tych nie muszę przekonywać, ponieważ jest to absolutnie ikona.
Zgadza się.
I myślę, że dla osób młodych jak najbardziej jest to ciekawe doświadczenie, żeby poznać właśnie taką twórczość. Myślę też, że samo miejsce i sposób, w jaki aranżujemy ten koncert, jest zachęcający, bo wszystko to dzieje się w parku, na naszej scenie nad stawem, także sama jakby aura i sam park myślę, że w takiej formie jest bardzo ciekawy. I myślę, że może dzięki temu też właśnie kolejne osoby skłonić do zainteresowania się taką muzyką.
Tak myślę, ponieważ na poprzednich wydarzeniach, na których miałam przyjemność być, obecni byli, bardzo dużo młodych ludzi było obecnych, takich powiedziałabym bardzo młodych, jak i właśnie w wieku nastoletnim. Także zaskoczyło mnie, że wydarzenia, które organizujecie właśnie w parku, mają swój odbiór w tak szerokim gronie młodzieży i osób nieletnich, tak?
No,
Także dlatego właśnie o to zapytałam i też dla tych, którzy nie mieli przyjemności być na takim wydarzeniu, to polecam i zachęcam. A gdzie możemy zakupić bilety? Bo wydarzenie jest biletowane. Czy liczba biletów jest ograniczona, czy można kupić też w dniu wydarzenia?
liczba biletów jest ograniczona oczywiście, no bo musimy jakoś w tej przestrzeni się naszej pomieścić, natomiast jest to dosyć duża liczba, także myślę, że jeszcze na pewno miejsca są i można je kupić. My tutaj współpracujemy z platformą e-bilet, a natomiast żeby najłatwiej dotrzeć do tego miejsca, gdzie te bilety kupić, wystarczy wejść na naszą stronę internetową czy na naszego Facebooka, tam na pewno łatwo odnajdzie się link, lub też na stronę e-bilet i po prostu wpisać sobie letnia scena jazzowa w Żelazowej Woli i również w ten sposób się tam dotrze. Natomiast gdyby się okazało, że bilety nam się skończą, zanim rozpocznie się koncert, to myślę, że nauczeni już poprzednimi wydarzeniami też będziemy w dniu koncertu udostępniać takie wejściówki, które będzie można w naszych kasach kupić i po prostu bez gwarancji miejsca siedzącego, ale również uczestniczyć w koncercie.
Okej.
Także myślę, że każdy chętny spokojnie ten bilet da radę zdobyć.
No to super. Ja oczywiście życzę jak najlepszej pogody, ale co w takiej sytuacji, kiedy ta pogoda nie dopisze, a to scena letnia, tak?
<laughs> No tak, no tutaj no niestety nie mamy kontroli i wpływu na to.
Pod gołym niebem.
Po prostu polecamy, żeby zaopatrzyć się w jakieś płaszcze przeciwdeszczowe, gdyby ten deszcz był zapowiadany, chociaż z tego co wiemy, chyba pogoda w miarę dobra się zapowiada na ten piątek. Także po prostu no wtedy we własnym zakresie każdy musi się przygotować, natomiast koncert jak najbardziej odbędzie się, nawet jeśli ta pogoda będzie troszkę gorsza.
Odbędzie. Czyli koncert tak czy inaczej będzie, a dla nas ewentualnie dodatkowe doświadczenia. <laughs> No dobrze, natomiast wiem, że ten zbliżający się koncert, na który serdecznie zapraszamy, to nie jedyna atrakcja, która w najbliższym czasie się odbędzie.
Jak najbardziej.
Co ciekawego aktualnie teraz trwa w Żelazowej Woli?
Tak naprawdę aktywności jest mnóstwo, bo my prowadzimy i różne zajęcia edukacyjne dla różnych grup, tak trochę w nawiązaniu do wcześniejszego elementu, dlaczego młodzi ludzie pojawiają się w Żelazowej Woli, my tak naprawdę moglibyśmy powiedzieć, że już od lat troszeczkę sobie edukujemy tych naszych młodych mieszkańców naszych okolicznych, ponieważ od maleńkich dzieci tak naprawdę mamy zajęcia umuzykalniające, potem przez kolejne, dla dzieci starszych mamy kolejne propozycje i teraz na przykład w niedzielę możemy zapraszać całe rodziny na zajęcia muzyczne i przyrodnicze i właśnie zajęcia gordonowskie, czyli dla maluszków.
Zgadza się.
Tutaj warto sobie zerknąć na naszej stronie internetowej. Mamy też mnóstwo lekcji muzealnych, więc przychodzą do nas szkoły i razem z nami poznają właśnie różne ciekawostki muzyczne i ciekawostki z życia Fryderyka Chopina. No i mamy na przykład coś, na co myślę, że szczególnie warto teraz zaprosić, wystawę czasową. Do końca października mamy dostępną wystawę czasową Teatr zapięty na ostatni guzik, lalki sceniczne z Noą. I to jest bardzo wyjątkowa wystawa, ponieważ są to oryginalne lalki, które przyjechały do nas właśnie z Noą, czyli z domu George Sand. Są to lalki wykonane przez jej syna. George Sand to jest wieloletnia partnerka Fryderyka Chopina, no i oni, jakby wiemy to z różnych przekazów, spędzali czas wolny właśnie w ten sposób, że bawili się bardzo często w teatr, tworzyli po prostu sobie sztuki teatralne, no i to się na tyle rozwinęło, że powstały przepiękne właśnie lalki, akcesoria do tych lalek i to wszystko można oglądać właśnie do końca października w Żelazowej Woli. Wystawa jest przepięknie zaaranżowana, ponieważ wchodząc jakby w samą przestrzeń, wygląda ona właśnie, jakbyśmy wchodzili niemalże do tego teatru i zaglądali również za kulisy, bo są takie dwie przestrzenie, także jest jakby sama aranżacja tej wystawy jest bardzo ciekawa. No i w nawiązaniu do tej wystawy mamy też duży program edukacyjny, mamy jeszcze 3 spotkania właśnie oparte o wystawę przed nami, na przykład warsztaty Odnawiamy lalki. Jest to warsztat, na który można przynieść własną lalkę, jakąkolwiek, którą kiedyś się bawiliśmy, czy też dzieci mogą przynieść właśnie swoje podniszczone zabawki i razem z naszymi prowadzącymi aktorami z Teatru Proscenium będą mogli sobie taką laleczkę odświeżyć, odnowić i nadać jej zupełnie jakby nowe życie. Więc myślę, że bardzo, bardzo ciekawy warsztat. On będzie 27 września w sobotę. Będziemy też zapraszali na warsztaty Poznajemy i tworzymy lalki teatralne, na których przyjeżdżają aktorzy z ogromnym kufrem i wyciągają z niego przeróżne ciekawe przedmioty. Dzieci mogą właśnie dotknąć, zobaczyć z bliska bardzo różne lalki używane w teatrze. I na koniec, już prawie na finał wystawy, mamy warsztaty taneczne. I każde z tych warsztatów poprzedzone są oprowadzaniem kuratorskim, także można razem z właśnie osobami, które odpowiadają za stworzenie tej wystawy, wspólnie zwiedzić i dowiedzieć się wielu ciekawostek. Także myślę, że warto zajrzeć. Jeszcze do końca października wystawa jest, także.
Bardzo dużo ciekawych atrakcji, właściwie dla każdego po trochu. Ja chciałam zapytać, czy to odnawianie lalek jest tylko dla dzieci?
Nie, myślę, że nie.
<laughs> Bo bardzo mnie to zaciekawiło.
Tutaj <laughs> nie, myślę, że my tutaj przy tych warsztatach absolutnie nie mamy żadnych ograniczeń wiekowych, więc każdy, kto tylko czuje chęć i siłę, żeby się wybrać i właśnie coś takiego zrobić, jak najbardziej zapraszamy i można się dobrze bawić na pewno.
<laughs> Okej. To super. O części z tych atrakcji piszemy Wam co tydzień w planie atrakcji na weekend, także wpadnie taki plan i w tym tygodniu będziecie mogli sobie zobaczyć. O tych, które nadchodzą, na pewno też napiszemy, także będziecie na bieżąco. Jeśli chodzi o wystawę czasową Teatr Zapięty na ostatni guzik, ja serdecznie polecam, bo lalki są naprawdę niesamowite, takie wręcz emocjonalne, bym powiedziała. A co ciekawe, niektóre z tych lalek możecie wziąć w ręce i pomacać.
To prawda.
<laughs> Są ukryte w szufladach, także śmiało, bez krępacji możecie sobie tam wysuwać szufladki i oglądać te lalki.
<laughs>
No myślę, że to taka naprawdę interesująca wystawa, niecodzienna przede wszystkim, którą macie rzut beretem, tak, od swojego miejsca zamieszkania, dlatego warto. A jeśli chodzi o koncert, to przypomnijmy, odbędzie się on 19 września, już w ten najbliższy piątek o godzinie 19 na scenie letniej.
19. Dokładnie tak.
I na to dzisiaj Państwa zapraszamy na koncert Artur Dutkiewicz Trio, a o przyszłych wydarzeniach na pewno też dowiecie się z naszego portalu. Dziękuję Ci ślicznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia, zapraszamy.